Agnieszka Herman, nominowana za tomik Tło, wydawnictwo Issa Books, Warszawa.
Tłem niech będzie słońce nad horyzontem. Czarna ziemia z garści na wieko, na drogi młodości. Czarna ziemia na śpiew opuszczonych kobiet, na wszystkie bogactwa, których były warte. Czarna ziemia na urwany oddech, na piersiówkę i wypucowane oficerki. Jeszcze dusza szarpie się w domu. Zostawiano jej krzesło i ręcznik, kromkę chleba i kieliszek wódki. Powiedzcie pszczołom, że gospodarz odszedł. Zapukajcie do wszystkich uli. Z każdą garścią coraz głębiej, ciemniej. Może raczej przywiążcie balony po kilka do każdego rogu. Niech niosą trumnę do gwiazd. Tłem niech będą lustra w zakładzie fryzjerskim. Kobieta wyciąga spinki z siwego koka, odkłada okulary, włosy do pasa. Genetyczny posag. Duma rodziców i ciotek, ogon komety, za którym hipnotycznie sunęli mężczyźni. Młoda fryzjerka nie chce dotykać martwych lat. Szeptem prosi koleżankę o zastępstwo.
Laudację wygłosi Jarosław Ławski.
Tom Agnieszki Herman Tło, trzeci w dorobku warszawskiej dziennikarki, graficzki i poetki, zaskakuje imponującą koncepcją. Koncepcją wszystkiego. Jako spójny cykl poetycki, jako ujmująco piękna książka, dzieło sztuki, zdobne w barwne obrazy świata natury. Do złudzenia przypominają one ilustracje z XVIII i XIX-wiecznych atlasów flory i fauny. Zaskakuje wreszcie jako konsekwentnie przeprowadzony zamysł poetycki oraz intelektualny, inspirowany fotografiami, zawsze czarno-białymi fotografiami Brazylijczyka Sebastião Salgado, artysty zapisującego biedę i cierpienie. W aż 33 wierszach artystka powtarza wciąż ten sam gest kreatora, ustawiając na tle, czy raczej wydobywając z tła wszechobejmującego istnienia, drobiny życia i śmierci w ich nieustannym tańcu. W 33 odsłonach tańca każdy wiersz, mikrotraktat powtarza tę samą frazę. Tłem niech będzie. Zatem woła: tłem niech będzie łóżko z drewnianym zagłówkiem. Tłem niech będzie głuchy odgłos ciała uderzającego o ziemię. I tak z tła wydobywają się w zdumionym szeregu ludzie, rzeczy, krajobrazy, stany duszy, błyski myśli, obrazy, wejrzenia w głąb i spojrzenia na powierzchnię. Każdy wers początkowy zamknięty kropką, jakby nie było ucieczki z tła. A zatem, ratując się, ostatni raz wołam z Agnieszką Herman: tłem niech będzie słońce nad horyzontem. I kropka.